Spotykamy się po raz dwudziesty czwarty na Kongresie Brokerów. To wielka rocznica, ale jeszcze większa rocznica dotyczy stowarzyszenia. trzydzieści lat istnienia. Czy to są liczby, które wywołują silne wrażenia w pańskich przekonaniach oraz uczestników tego kongresu?
No co u uczestników to już każdy z nas sobie musi sam odpowiedzieć, ale z pewnością jako członek stowarzyszenia, bo przypomnijmy, że nasze stowarzyszenie jest organizacją osób fizycznych wykonujących zawód, mimo że oficjalnie niby to zawód nie jest, ale ja zawsze to powtarzam, że wykonujemy zawód brokera ubezpieczeniowego i to tak naprawdę jest święto nas wszystkich. Wszystkich tych, którzy obok pracy zawodowej dostrzegają korzyść płynącą z faktu, że w ramach jednej wspólnej organizacji prowadzimy działania mające na celu no, szeroko pojęty rozwój naszej, naszej profesji. No oczywiście od, od tej sztandarowej promocji zawodu brokera, który jest wypisany w statucie gdzieś tam na początku, ale przede wszystkim poprzez kształtowanie pewnych zwyczajów i postaw, które, które na rynku prezentujemy i poprzez nawiązanie kontaktu z ubezpieczycielami, którzy są przecież naszymi partnerami, i, i, i poprzez nawiązanie dialogu z nimi ustawiamy po prostu najwłaściwsze tory naszej, naszej współpracy. Wydaje się, że właśnie praca z ubezpieczycielami, ale wspólna, nie pojedynczo. Pojedynczo załatwiamy biznes, to jest jasne, natomiast praca taka na poziomie rynku jest możliwa właśnie poprzez to, że, że mamy naszą organizację i poprzez to, że od tylu lat już wspólnie te kilkaset osób, dzisiaj to jest ponad siedemset, siedemset osób, wspólnie wierzy w to, że razem możemy, możemy stworzyć coś dobrego.
Ja myślę, że nawet jeżeli dodamy, że razem więcej możecie Państwo stworzyć, to też będzie to prawda, ponieważ o sile organizacji świadczy fakt, jak bardzo skuteczna jest w rozwiązywaniu problemów, no nie globalnych oczywiście, ale zbiorowych, ale grupowych. Ta grupa, myślę, jest grupą silną nie tylko finansowo, bo pewnie są i za, bardziej zamożni i e, słabsi brokerzy, jak w każdym zawodzie, ale na pewno jest silna, jeżeli chodzi o udział w kształtowaniu na przykład zasad prawa, w kształtowaniu zasad w ogóle.
Jak wszędzie. Zasad w ogóle, bo prawo oczywiście gdzieś tam powstaje na poziomie Unii Europejskiej, później jest transponowane do nas, W I D E, dyrektywa o dystrybucji ubezpieczeń.
Mhm.
nad którą pracowaliśmy również tutaj w Polsce bardzo długo, wspólnie z, z regulatorem, czyli z Ministerstwem Finansów, właśnie z ubezpieczycielami, tutaj też z P I U oczywiście. Natomiast prawo to nie wszystko, to jeszcze są zwyczaje, to jest jeszcze kodeks etyki. Na poprzednim kongresie rozmawialiśmy o, o, o zasadach dobrych praktyk. To również dokument, który powstał właśnie po to, żeby uporządkować ten rynek, który na początku był, umówmy się, zachłysnęliśmy się wolnością, zachłysnęliśmy się możliwościami wynikającymi z wolnego rynku i no to była taka, ja to nazywam wolna amerykanka i, i, i tak naprawdę myśmy z ubezpieczycielami no, byli w takiej, w takiej fazie kto kogo, tak? Tutaj, czyli kto kogo przechytrzy, kto kogo, kto kogo bardziej będzie w stanie docisnąć w negocjacjach, mówiąc, mówiąc kolokwialnie. No, powstał kodeks dobrych praktyk, jeszcze wcześniej powstały kodeks etyki, Karta Sobieszewska, która, która w swej prostocie jednak też ustawiała pewne, pewne sprawy. Również w bardzo prosta, jednocześnie przez to, że prosty, do dzisiaj nie tracący, nie tracący na aktualności, choć wymagający już pewnego, pewnej modyfikacji, ale z pewnością żaden z obecnych dziesięciu punktów kodeksu zasad dobrych praktyk nie będzie, nie będzie usunięty, wręcz mhm. będzie po prostu musiał być doprecyzowany lub dołożone pewne punkty. I to pokazuje właśnie, że jako właśnie środowisko od Karty Sobieszewskiej, czy już od samego początku, kiedy stowarzyszenie powstało trzydzieści lat temu, właśnie dostrzegliśmy konieczność spowodowania tego, że, że nie tylko musimy się oprzeć o przepisy prawa, które zresztą na początku lat dziewięćdziesiątych były bardzo szczątkowe. Zarządzenie ministra, potem, potem, potem ustaw, w ustawie byliśmy. Także etyka, zasady dobrych praktyk, które są przestrzegane i bardzo dobrze, które stały się zwyczajem i bardzo dobrze. No i te trzydzieści lat wspólnej, wspólnej pracy nad rozwojem rynku, to chyba, to chyba o to chodzi. I, i to, że dzisiaj tutaj się spotykamy właśnie znowu po raz kolejny w bardzo dużym, bardzo licznym gronie, świadczy też o tym, jak bardzo osoby, bo, os- bo tutaj mówimy cały czas o osobach. Firmy to tylko są jakby emanacją tego, co, co jest dobre, co uważają, że jest dobre dla nich, dla ich pracowników, dla ich biznesu, dla ich rozwoju. A to oznacza, że te osoby, które o tym decydują i te osoby, które mają wpływ opiniotwórczy, mówią, trzeba, warto się razem spotkać, trzeba się razem spotkać, pogadać. Okej, wyluzować czasami trzeba też. Przecież networking to nie tylko, to nie tylko poważne rozmowy, choć przede wszystkim. I I to pokazuje, jak bardzo nam jest to potrzebne jako ludziom i jak bardzo relacyjny i jak bardzo osobisty jest nasz biznes.
No właśnie, ale jednocześnie, na co nie mogę nie zwrócić uwagi, jeżeli mówi Pan o kodeksie etycznym, jeżeli o kodeksie dobrych praktyk, to świadczy to o tym, że organizacja to nie jest towarzystwo wzajemnej adoracji, ale to jest takie miejsce, w którym się również wzajemnie od siebie wymaga. Czy podziela Pan tę opinię? Bo ja myślę, że to jest wielka wartość.
No oczywiście ka- każda organizacja musi działać w jakichś ramach, musi tworzyć jakieś ramy, no bo, no bo po to powstaje, tak?
Mhm.
No jak mówię, no można by było to zostawić na żywioł, jakoś byśmy się tam wszyscy ułożyli, coś by ktoś uznawał za dobre, coś by ktoś uznawał za złe, ale jedni by to uważali, drudzy to.
No tak.
Natomiast no, yy, podjęcie uchwały o narzuceniu sobie kodeksu etyki, no to jest zobowiązanie. To jest zobowiązanie nas wszystkich, członków tej organizacji, że będziemy postępować no, zgodnie z tymi zasadami, a jak nie, no to nie ma miejsca wśród nas dla takich, którzy tego nie przestrzegają.
Mhm.
E, e, ułożenie zasad dobrych praktyk to jest zobowiązanie już de facto całego rynku. I to już nie tylko w tym momencie dla członków stowarzyszenia, ale dla całego rynku pewnych, pewnych uzgodnień, które poczyniliśmy na poziomie organizacji dwóch, czyli, czyli organizacji ubezpieczycieli, czyli P I U i organizacji brokerów, czyli stowarzyszenia, jak będziemy się na tym rynku wzajemnie zachowywać. I oczywiście, że ktoś może powiedzieć, a to w jakiś sposób mnie ogranicza, ale ja zawsze przy takiej okazji powtarzam. Pamiętajmy, że we wszystkich sytuacjach krytycznych, we wszystkich złych sytuacjach, we wszystkich tych sytuacjach, kiedy trzeba sięgnąć do tych dokumentów, kiedy trzeba zobaczyć, co uznajemy wszyscy wspólnie za dobre, a co za złe, być może akurat to rozwiązanie, które jest zaproponowane, w tym konkretnym przypadku dla ciebie będzie niekorzystne. Ale pamiętaj o jednym. Za chwilę ty będziesz z tej drugiej strony.
W innej sytuacji.
Z tej drugiej strony, za chwilę będziesz z tej drugiej strony i będziesz korzystał z tego rozwiązania w sposób pozytywny. Nigdy nie jest tak, że zawsze jest sto procent zadowolonych. Wszystkie te win-win teorie, oczywiście to jest bardzo ważne, ale gdzieś tam zawsze ktoś ten oczko, oczko więcej ma. Fajnie, by, fajnie jest, jeżeli jest to win-win, czyli sytuacja, w której no, nie czujemy się pokrzywdzeni, bo tak naprawdę o to chodzi. Ale właśnie, właśnie w tym jest cały, cały sens i treść, jak mówi, jak mówi poeta, czyli to, że te zasady, które ułożyliśmy, obowiązują nas i pamiętajmy, że raz jesteś z tej strony, raz jesteś z tej. Raz zarobisz, raz nie zarobisz, ale na, na samym końcu dnia To obowiązuje i tego należy przestrzegać.
I kongres jest takim miejscem, gdzie jest okazja rozmowa, rozmawiać bardzo poważnie i o bardzo poważnych sprawach, ale mam nadzieję, że również będzie okazja do świętowania.
No tak, to, oczywiście trzydzieści lat to, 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 to szmat czasu, jest taka jakaś, jest to jakaś tam cezura, ale też no, oczywiście nie zapomnimy o tej rocznicy, pamiętając, że to jest właśnie święto nas wszystkich. Natomiast z tych poważnych rzeczy, które chcemy jednak, żeby to było solą, solą tego kongresu, no chcemy jednak rozpocząć pewną dyskusję o tej, o tej przyszłości. No niestety sytuacja zewnętrzna spowodowała, że no jakby no nie jest to taka nieobciążona dyskusja, ale, ale proszę zobaczyć, że nawet hasło nowa, rzeczy, nowa rzeczywistość, nowe możliwości powoduje, że nawet ta zła sytuacja, która, która jest za naszą wschodnią granicą, no nie, bardzo, bardzo niestety, ale wpasowuje się, wpasowuje się w tematykę naszego, naszego spotkania. No mam tu na myśli po prostu najzwyczajniejszą w świecie dzisiejszą pomoc oraz przyszłą pomoc, którą trzeba będzie Ukrainie udzielić w odbudowie, no, w której możemy odegrać bardzo ważną i istotną rolę jako rynek ubezpieczeń. Natomiast przechodząc do, już do, do sedna tego, co planowaliśmy, żeby było główną osią naszych, naszych tegorocznych rozważań, jest to, że właśnie przez pandemię, a może dzięki, to już zostawiam odbiorcom, jak, jak to będzie chciał to nazwać, no jednak skok technologiczny, który zrobiliśmy, jest przepotężny. Skok technologiczny i to nie chodzi o technologię jako taką, bo ona jest, była, jest i będzie się rozwijać w swoim, być może teraz szybszym tempie, ale skok technologiczny tutaj, w głowie, mentalnościowy, umysłowy. Już dzisiaj się możemy spotkać na wideokonferencji, już dzisiaj rozmawiamy z botem. Powiem więcej sobie, nawet tam w internecie można słuchać, jak sobie ludzie z botami żartują. Na zasadzie, oczywiście wkurza ich to, tak, ale no, no, ale dzieje coś się, coś się zupełnie, to już nie jest na zasadzie tu odkładam słuchawkę, tylko jak go przechytrzyć.
Ale dzieje się coś zupełnie innego.
Jak już, to nie jest na zasadzie już dzisiaj, że firma musi się bardzo dobrze zastanowić, czy chce wprowadzić na przykład bota do, do swojej obsługi.
Mhm.
To już nie. To już jest na zasadzie wprowadzajmy. Zobaczymy, jak zareagują nasi odbiorcy, oczywiście będziemy go rozwijać, ale to już nie jest strach przed tym, jak zareagują nasi klienci. I to jest jedno, jedno z rzeczy. Zmiana mentalności, zmiana właśnie technologiczna, która nas otacza, samochody autonomiczne, które wkroczą już za chwilę i które, które, które zmienią w ogóle sposób naszego życia. Internet rzeczy, czyli inteligentne domy, które będą same gasiły pożary, czy raportowały pożary, zalania i tak dalej. To wszystko wpłynie na nasz rynek ubezpieczeń.
Nowa rzeczywistość, nowe możliwości. My musimy o tym porozmawiać już dziś, bo to nie jest już tak, że ho, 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 jeszcze mamy troszkę czasu. Nie mamy już czasu.
No to, no to myślę, że pora na świętowanie będzie po kongresie, a na kongresie życzymy wszystkim bardzo dobrych efektów debat, dyskusji i ciężkiej pracy.
To przede wszystkim, ale też poświętujemy. Poświętujemy, będzie, będzie też fajnie.
Dziękuję bardzo. Życzymy tego, żeby obie te sprawy zostały zbalansowane i połączone.
Jestem o tym przekonany. Dziękuję.